Dzień dobry YouTube, z tej strony oczywiście Bajtek, a to jest omówienie patcha jeden kropka dwadzieścia dziewięć. Pierwszą bardzo istotną zmianą jest zmiana samego interfejsu gry. Yy, tryby gry menu pozostają nawet nadal po lewej stronie, natomiast zakładkę jak kontakty, czat i wiadomości mamy już po lewej stronie zaraz przy głównym znaczku War Thundera. Na prawo zaś mamy y, cały nasz profil z doświadczeniem, levelem łącznym, y, pieniążkami, y, czy mamy konto premium, jeżeli tak to nam się świeci, oraz y, złotymi orłami. Y, drugą istotną zmianą jest wprowadzenie amunicji. Każdy samolot otrzymał amunicję tak samo jak pylony. Y, całe wyposażenie, zarówno amunicja, jak i opór powietrza, montowanie silnika, zdrożało naprawdę w tym momencie i radzę wykupywać, póki są jakieś tam promocje, właśnie te rzeczy. Dokładne omówienie amunicji, czyli tych symboli, znajdziecie w informacjach poniżej filmiku, czyli tam klikacie na dół, pod filmikiem w informacjach macie yy, pokazane, jaki symbol, yy, jaka to jest amunicja. Tutaj piszę, że to są cele powietrzne, ale jeszcze oczywiście można tę amunicję rozróżnić po tych właśnie symbolach. Zadającą największe uszkodzenia, czyli damage, jest amunicja przeznaczona do ataku z zaskoczenia. Ona ma swoje plusy i minusy. Plusem jest to, że w momencie, w którym otworzymy ogień, przeciwnik tego nie widzi, w ogóle nie widzi, w którym kierunku strzelamy i czy w, czy w ogóle strzelamy, on tego po prostu nie widzi. Właśnie minusem jest to, że my nie widzimy, gdzie strzelamy. Ona nie ma pocisków smugowych. A dokładny, jeszcze raz przypomnę, opis pocisków jest w informacjach pod filmikiem bądź na stronie facebookowej. Teraz przejdźmy może do krótkiego omówienia tego, co zostało dodane w drzewkach, czyli po prostu samolotów. Amerykanie otrzymali B dwadzieścia pięć Mitchell, który zwyczajnie zapewni lukę nam pomiędzy Havokiem a B siedemnaście. Bardzo przyjemny, bardzo fajny bombowiec, niedrogi zresztą w naprawie, od tysiąca do tysiąca czterystu kosztuje jego, jego naprawa. Jest taka mini B siedemnaście, bo zobaczcie, posiada cztery, tfu, trzy wieżyczki po dwanaście i dwie wieżyczki po dwanaście razy dwa. Także no już tak ładnie można się obronić nim. Yy, bugiem jest to, że nasi projektanci zamiast wpisać funty wpisali kilogramy, ale no trudno, tak się zdarza czasami. Yy, zobaczcie, on za-, za-, przynosi bardzo fajną ilość bomb, typu cztery razy dwieście dwadzieścia siedem kilo, trzy razy pięćset kilo, to tak można już liczyć, że to jest pięćset właśnie funtów, to jest właśnie tysiąc funtów.
Yy, dalej, co my tam mamy? No jest kilka fajnych kombinacji tych bomb, zależy co kto chce robić i do czego używać. Oczywiście mamy pylony i wsporniki, które kosztują no już niemały hajs. I kasiorkę trzeba na to wydać. Yy, ulepszenia z, wraz z patchem jeden kropka dwadzieścia dziewięć zdrożały. Sorki. I to bardzo zdrożały. Dobra, następną rzeczą yy, są Niemcy. Niemcy otrzymują natomiast yy, też bombowce, które zapełniają lukę pomiędzy Henklem sto jedenaście, dokładnie H szesnaście, a naszym odrzutowym Arado. Yy, do siedemnastka oscyluje w kosztach pomiędzy trzy tysiące dwieście a osiem tysięcy dwieście pięćdziesiąt. Yy, jest bardzo fajnym bombowcem na jeden przelot, tak to nazywam. Zabiera sobie yy, tych bombek na przykład cztery razy pięćset, dwa razy tysiąc. Nie jest to naprawdę mało, a może spokojnie zniszczyć pillboxa. Dalej, idziemy. Rosjanie. Rosjanie w tym patchu otrzymali dwa dodatkowe Tu dwa S. Ten ostatni ma dwudziestkę z tyłku, z tyłu. I potrafi ładnie zaskoczyć przeciwnika, tak samo jak nasze obecne Jery też mają oczywiście dwudziestki z tyłu. Oczywiście jeszcze chwilę mam tą promocję na kasiorkę, czyli może kup-, możemy kupić taniej wszystko. Także radzę korzystać, wykupywać, nie martw się o kasę, lepiej mieć teraz zero niż potem mieć problem z kupnem. Idąc dalej, Brytyjczycy. Herbaciarze otrzymali w tym patchu bardzo mało. Jest to oczywiście tylko jedyny Meteor na dwudziestym levelu, F osiem. Ponoć ma lepsze osiągi, chociaż nie ma to, że tak powiem, zastosowania w praktyce. Popytam jeszcze naszego kochanego kolegę, czy rzeczywiście tak jest. I tym razem jeszcze Japonia, Królestwo Kwitnącej Wiśni, Zachodzącego Słońca, różnie mówią. Japończycy otrzymują, moim zdaniem, otrzymują najlepsze, że tak powiem, samolociki w tym patchu. Jest to Shizan i Renzan. Shizan jest trzynastolevelowym ciężkim bombowcem. Jest to olbrzymia kobyła, która zabiera na pokładzie cztery razy tysiąc kilogramów. Nie jest naprawdę mało. I pomimo tego, że Shizan jest tani w naprawie, bo kosztuje sześć tysięcy sześćset, to ma jeszcze nagrodę plus sto dwadzieścia procent. Zresztą zobaczcie sobie sami go. Ma już dwudziestki. Oczywiście są to dwie, dwie dwudziestki razy jeden. Nie jest tak uzbrojony jak, jak jego następca. Tamten jest już bardzo dobrze uzbrojony. To mam tą dwudziestkę, jak widzicie. To jest dwudziestka. I pewnie jeszcze na tyłku jest dwudziestka. Tak, dokładnie. Jest ogromny, na pewno przyciąga uwagę. Nie wiem jak z wytrzymałością, ale na serwerze testerem bardzo dużo, bardzo dużo wytrzymywał. Idąc dalej, obejrzyjmy sobie Renzena. Yy, on zabiera tylko trzy razy, tylko trzy razy tysiąc kilogramów, ewentualnie siedem razy dwieście pięćdziesiąt kilogramów. Ale jest już naprawdę uzbrojony mocno. Zresztą spójrzcie na jego Ogonek za, za, za chwilę się wczyta. Zobaczcie, czy to wam coś przypomina, ogonek? Tak, dokładnie, jest to B siedemnaście. Z tego względu, że Japończycy przejęli kilka B siedemnaście podczas wojny na Pacyfiku i stworzyli na jej bazie właśnie swojego ciężkiego myśliwca, bombowca. Jest to ogromny, ogromny samolocik, ale słuchajcie, on ma trzy wieżyczki razy dwadzieścia, a razy dwa. Tutaj, tutaj i jeszcze na dole, żeby nie skłamać. Następnie po bokach ma dwunastki i z przodu również ma dwunastki. No po prostu kosior. Jak dla mnie. Ty nie miałem przyjemności latać, więc zobaczmy, jak się sprawdzi. Yy, idąc dalszym tropem, jeżeli chodzi o bombowce, właśnie dużo tych bombowców jest. Bombowce nie są polepszone, nadal wytrzymują tak samo, tak malutko. Yy, strzelcy na arcade'zie strzelają gorzej, na historyku już lepiej, z tego co zauważyłem. I teraz, żeby lecieć, żeby w ogóle coś bombowcem trafić, rzucić bombę, trzeba lecieć prosto, bądź lekko, minimalnie nurkując. Co za chwilę ukażę filmik. Jak widzicie, w chwili obecnej mamy tutaj kółeczko pokazane na dole. W momencie, w którym zapikujemy, one znika. Możemy minimalnie, minimalnie pikować, odejść jakoś tak, żeby to kółeczko było. Yy, Im bardziej nurkujemy, to kółeczko powinno się pojawić. Oczywiście w bombowcach nurkujących, w obecnych bombowcach ciężkich, średnich, jak I R, te kółeczko się nam tylko pojawi, jeżeli będziemy lecieć w pozycji prostej, bądź minimalnie pochylonej. O jakoś takiej na przykład. Fire! Fire! Spokojnie. Pomimo tego, że płoniemy, da się ten ogień bardzo łatwo ugasić. Wystarczy, że pochylimy lekko samolot w dół i ten ogień zwyczajnie sam się ugasi. Czy to będzie silnik, ogon czy skrzydło. Hej widzu, jesteś tam? Tak, właśnie do ciebie mówię. Słuchaj stary, zapraszam cię do subnięcia kanału i lajknięcia profilu na Facebooku, który znajdziesz w informacjach zaraz poniżej filmiku. Mam też dla ciebie specjalną listę filmów, które sprawią, że staniesz się prawdziwym asem przestworzy. Trzymaj się i do zobaczenia podczas bitwy.
Tak blisko się błyska, to jakby twe serce przeszył prąd. Masz tego dość, za długo byłeś całkiem sam. A może ta iskra wzbudziła dziś płomień w sercu mym. Znów chcę cię mieć, niech nocy żar rozpali nas. Będzie długa noc, więc zagrajmy wa-bank, będzie długa.